Wczoraj wyjątkowy dzień, dzisiaj można powiedzieć zwieńczenie tego i możliwość wyprowadzenia naszych piłkarzy na boisko. Czy to jest jakieś szczególne dla was, dla was panów uczucie dzisiaj i przeżycie?
No na pewno ta Barbórka będzie zapamiętana wyjątkowo, bo tutaj dodatkowe właśnie takie przeżycie w postaci wyprowadzenia zawodników na murawę. Ja jestem z Tychów, też tu grałem w piłkę kiedyś, jestem kibicem, dla mnie to jest dodatkowy zaszczyt. Także na pewno ta Barbórka dwa tysiące dwudziesty piąty będzie dodatkowo milej zapamiętana.
Cieszymy się, że jesteś razem z nami tutaj w dniu dzisiejszym przy takiej okazji. E, około trzy lata temu miałeś okazję grać z Nemą, więc e, jakbyś mógł e, pokrótce opowiedzieć, jakim był człowiekiem w szatni przede wszystkim.
Też się cieszę, że, że mogłem uczestniczyć w pożegnaniu mojego boiskowego i pozabojskowego przyjaciela Nemy. No, graliśmy razem trzy lata, razem przychodziliśmy do Tychów i od początku się razem trzymaliśmy, razem dzieliliśmy pokój na wyjazdach, także trochę o nim wiem. Na pewno kawał, kawał wojownika, który zawsze, zawsze zostawiał zdrowie i serce. Czy wygrywaliśmy, czy były gorsze momenty, to zawsze można było na niego liczyć i, i, i tacy ludzie są po prostu potrzebni w szatni. Zawsze głowa zabandażowana, krew, jakieś szycia i naprawdę oddany człowiek.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.